Brud to jeden z codziennych koszmarów w domu. Potrzebujesz mnóstwa środków czyszczących, a nawet bardziej żrące chemikalia często nie działają bez wysiłku i są niebezpieczne. Szorujesz i rozprowadzasz chemikalia po całym domu. Dość tego! Oto Steam Touch, wszechstronne rozwiązanie, które używa mocy pary od Livington. Pożegnaj się z irytującymi plamami i uporczywym brudem za pomocą jednego przetarcia. Livington Steam Touch to czysta moc czyszcząca pary w postaci praktycznej rękawicy, dzięki której łatwo usuniesz nawet najbardziej uporczywe plamy. Bez chemikaliów, bez detergentów, bez wysiłku. Livington Steam Touch czyści używając mocy czystej wody. Nigdy więcej nie będziesz musiał zawracać sobie głowy detergentami. Zaoszczędzisz pieniądze i ochronisz środowisko, swoje zdrowie i zdrowie swojej rodziny. Dzięki Livington Steam Touch wszystko jest nie tylko nieskazitelnie czyste, ale także dokładnie wyczyszczone, ponieważ silna para eliminuje prawie sto procent wszystkich bakterii, zarazków i wirusów. Zobacz sam. Lewą stronę czyścimy gąbką, po prawej delikatnie przesuwamy po ceramice za pomocą Steam Touch. A jaki jest efekt? Livington Steam Touch usuwa dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziesiątych procent wszystkich uporczywych bakterii, zarazków i wirusów. To ręczne urządzenie parowe, które zmienia twoją dłoń w najlepszą broń do czyszczenia. Jest mocny, łatwy w użyciu i wydajny. Sekret Livington Steam Touch to rewolucyjna rękawica parowa. Poręczna stacja bazowa podgrzewa wodę w zbiorniku, gorąca para jest transportowana wężem do rękawicy i uwalnia pełną moc czyszczenia poprzez setki silikonowych dysz. Livington Steam Touch zmienia twoją dłoń w najpotężniejsze narzędzie czyszczące. Usuń brud, zarazki i bakterie jeszcze szybciej, łatwiej i prościej. Dzięki mocnej rękawicy parowej możesz delikatnie przesuwać się po każdej powierzchni. Absolutnie bez wysiłku. Specjalna nakładka z mikrofibry wielokrotnego użytku rozbija brud tysiącami włókien i bezpiecznie go zatrzymuje. W przypadku szczególnie brudnych miejsc dostępne są oryginalne jednorazowe podkładki Livington Steam Touch, które możesz po prostu wyrzucić do kosza, gdy skończysz. Czy kiedykolwiek sprzątałeś dom ręcznie z taką łatwością? To genialne! Livington Steam Touch potrafi o wiele więcej. Aby uzyskać absolutnie higieniczną czystość, Livington Steam Touch czyści parą o temperaturze do stu stopni. Jest delikatny, głęboko czyszczący, a jednocześnie nieustępliwy dla zarazków, bakterii i wirusów. Jednak Steam Touch jest również delikatny dla ludzi, zwierząt i środowiska, ponieważ czyścisz mocą czystej wody. Wybierz Livington Steam Touch, ponieważ przyszłość dokładnego czyszczenia jest w twoich rękach.
Die Handhabung ist so genial einfach und ich kann ihn überall einsetzen.
Jest tak genialnie łatwy w użyciu i mogę go używać naprawdę wszędzie. Po prostu podłączam i jest gotowy do pracy.
Anstecken und schon kann ich loslegen. Er heizt in wenigen Sekunden auf.
Nagrzewa się w ciągu kilku sekund, a dzięki super długiemu kablowi mam ogromny zasięg, więc nie muszę ciągle szukać gniazdek.
Und mit dem super langen Kabel habe ich eine riesige Reichweite und muss nicht ständig nach Steckdosen suchen.
Użycie jest absolutnie intuicyjne. Napełnij zbiornik wodą, podłącz i gotowe! Dzięki praktycznej rękawicy parowej możesz bez wysiłku przesuwać się po wszystkich powierzchniach, tak jak zwykłą ściereczką. Jednak zamiast rozprzestrzeniać bakterie i zarazki, usuwasz dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent z nich. A do zakamarków po prostu użyj praktycznej dyszy punktowej. Chcesz usunąć brud z każdej szczeliny? W takim razie Steam Touch rozwiąże Twój problem dzięki praktycznej nylonowej dyszy szczotkowej. Stacja bazowa jest niewielka i poręczna, dzięki czemu Steam Touch staje się mobilnym urządzeniem czyszczącym. Bardzo długi, trzymetrowy kabel zapewnia optymalną swobodę ruchu. Zbiornik na wodę można wyjąć i ponownie napełnić, nawet podczas użytkowania. Steam Touch potrzebuje kilku sekund, aby być gotowym do ponownego użycia. Możliwości zastosowań są nieograniczone. Deski do krojenia, poręcze, łóżka, prysznice, legowiska dla zwierząt, meble ogrodowe, samochody, wózki dziecięce, toalety. Wszystko jest nie tylko wyczyszczone, ale głęboko wyczyszczone. Bez chemikaliów, bez detergentów, bez wysiłku. Rewolucyjna czystość z mocą wody w dłoni to Livington Steam Touch.